Witam moi kochani. Jest godzina dwudziesta pierwsza dwadzieścia siedem. Właśnie wstałem po drzemce. Wybieram się powoli pod McDonald's na żebry. Mam nadzieję wyżebrać coś z mięsem dzisiaj. Aczkolwiek zobaczymy, jak pójdzie, bo e, widziałem dzisiaj po drodze kilku pracowników socjalnych, także mogli dać cynk pozostałym, że być może mam jedzenie i nie warto mi pomagać. Ale wierzę, że są ludzie, którzy mają Boga w sercu i pomogą Grześkowi biednemu. Tak więc do zobaczenia niebawem. Welcome home.